Nasze materiały napędza Ceneo.pl, największa porównywarka cen gier.
arhn.eu.
Sonic jest niebieski, Yoshi zielony. Ale jaki kolor miał klasyczny Mario? I nie chodzi o to, że jego kolorystyka w grze odbiega od dobrze znanego nam wizerunku czerwonego sweterka i niebieskich ogrodniczek. Dziś porozmawiamy o tym, jak generowały barwy niektóre analogowe urządzenia i dlaczego kolor włoskiego hydraulika to kwestia bardzo indywidualna. Żeby sprawdzić, jaki kolor ma dowolny piksel obrazu, wystarczy załadować grafikę do Photoshopa i zaznaczyć go narzędziem do wybierania koloru. Jego precyzyjny opis wyświetli się na ekranie na przykład w postaci modelu RGB, który oznacza, w jakich proporcjach zmieszać należy kolor czerwony, zielony i niebieski, by uzyskać daną barwę. Proste. Możemy więc załadować screenshot z Mario, zaznaczyć na przykład jego kubraczek i ustalić jego kolor. Ale chwileczkę, wpisując w wyszukiwarkę grafiki Super Mario Bros. Szybko zauważymy, że praktycznie każdy obrazek ma inne kolory. Na jednych niebo jest błękitne, na innych lekko fioletowawe, gumby brązowe bądź niemal pomarańczowe, a pagórki jasno bądź ciemnozielone. A co najgorsze, żaden z tych obrazków nie kłamie. NES i wiele innych urządzeń tamtej epoki bowiem traktowały koncept koloru dość umownie.
Inside the television camera is a magic electric eye called the iconoscope, one of the most important parts of which is this sensitive plate called a mosaic.
Wszystko zaczęło się, jak zwykle, od czarno-białych telewizorów, które wyświetlały obraz na ekranie, korzystając z tylko jednej informacji – jasności. Złudzenie obrazu dawało odpowiednie rozjaśnianie określonych partii ekranu. Gdy nadeszły czasy telewizorów kolorowych, należało znaleźć sposób na niesienie informacji o barwach tak, by nie zepsuć kompatybilności z istniejącym sprzętem. Zmiana formatu na przykład RGB nie wchodziła w grę, bo stare czarno-białe telewizory nie rozumiałyby nowego sygnału. Do użytku wszedł więc prostszy system nazywany y'uv. Posługując się dużym uproszczeniem, do istniejącego sygnału wprowadzono dodatkowe wartości ignorowane przez stare odbiorniki, ale wykrywalne przez wyświetlacze kolorowe. Do telewizora nadal wysyłany był jak dotychczas rozumiany przez stare kineskopy sygnał jasności, czyli Y, a kolory niesione dodatkowymi, uzupełniającymi je danymi chrominancji U i V. Te trzy zmienne łączyły się, by stworzyć barwny obraz konwertowany przez telewizor z powrotem do RGB. Na ekranie zapalały się potrzebne nam odpowiednio zielone, czerwone i niebieskie plamki, tworząc kolor. Tyle teorii.
Rzecz w tym, że telewizyjny sygnał był słabej jakości i bardzo podatny na zakłócenia. Był prostą falą, która w podróży od studia telewizyjnego przez kable do odbiornika traciła na mocy i zniekształcała się, jak gitarowa struna, której brzmienie zależy od tego, jak precyzyjnie została dostrojona. Urządzenia takie jak komputery czy konsole musiały przejść po drodze jeszcze jeden krok. One same nie przechwytywały przecież obrazu jak filmowa kamera, a tworzyły go całkowicie od zera. Syntetyczna, wygenerowana cyfrowo scena musiała zostać skonwertowana do analogowego formatu, który zrozumiałby wyświetlacz. Innymi słowy, potrzebny był dodatkowy moduł, który tłumaczyłby komputerowy język tak, by zrozumiał go telewizor. Wiele urządzeń, jak na przykład konsole Segi, generując obraz, produkowały wewnętrznie wysokiej jakości sygnał RGB, który można było odebrać przez specjalne wyjście wideo, na przykład kablem SCART, a potem dopiero konwertowało go na gorszej jakości YUV rozumiany przez stare telewizory. Dzięki temu, ponieważ wewnętrznie Master System i Mega Drive operowały na skonkretyzowanych informacjach o kolorach, bez problemu można z nich wyciągnąć informacje o tym, jaką wartość RGB zawiera na przykład futerko Sonika. Nawet jeśli potem po drodze ten wysoki jakościowo sygnał wideo psuty był w konwersji na potrzeby telewizorów. NES natomiast podszedł do tego problemu zupełnie inaczej. Wyposażono go jedynie w niskiej jakości telewizyjne wyjścia wideo, a procesor graficzny, nazwany PPU, nie konwertował sygnału cyfrowego. Zamiast tego na pamięć wyuczony był 54 wartości, każda odpowiadała innemu kolorowi. Gdy programista chciał, by konsola wyświetliła na ekranie konkretny kolor z palety, NES nie tworzył go wstępnie w pamięci pod konwersję na sygnał analogowy, a generował w locie w oparciu o predefiniowane matematyczne wartości w pamięci PPU. Każda taka wartość umożliwiała wytworzenie odpowiednio zmodulowanego sygnału, który finalnie był interpretowany na kolor w odbiorniku telewizyjnym. Oznaczało to, że programista nie mógł korzystać z kolorów, których wzorce nie były zdefiniowane w układzie graficznym. Wracając do naszej gitarowej analogii, chip zaprojektowany był tak, by wiedzieć nie jaki dźwięk gra, ale którą szarpnąć strunę i z jaką mniej więcej zrobić to mocą. Bardzo trudno precyzyjnie zinterpretować określenie pociągnij dość mocno, ale nie za bardzo trzecią strunę na czwartym progu. Na 100 osób każda zagra dźwięk trochę inaczej, a i brzmienie zmieniać się będzie wraz z długością trwania nuty.
Problem niedokładności odwzorowania kolorów wynikał częściowo właśnie z tej matematycznej formuły potrzebnej do jego wygenerowania. Nieprecyzyjność częstotliwości pracy procesora konsoli powodowała, że podstawiając te same zmienne do równania, uzyskiwano za każdym razem odrobinę inny wynik i w ostateczności trochę inaczej zdekodowany kolor w odbiorniku. Drugą stroną problemu był standard obrazu ntsc, z myślą o którym powstawał Famicom, japoński wzorzec dla NES-a. To znane było ze swojego dość luźnego podejścia do odwzorowania wierności barw. Różne odbiorniki w tym formacie potrafiły generować drastycznie inny obraz, przez co system ten doczekał się prześmiewczego rozwinięcia Never the same color, czyli nigdy ten sam kolor. Dlaczego? To już temat na inny materiał. Ważnym jest, że w zależności od tego, jakiego kabla używano, do jakiego telewizora podłączano konsolę, regionu świata, a nawet rzeczy tak wydawałoby się nieznaczących jak partia produkcyjna procesora, generowany impuls, a co za tym idzie kolor wyświetlający się ostatecznie na ekranie, różnił się delikatnie między pojedynczymi NES-ami i telewizorami. Przy bliższych oględzinach, z uwagi na to, jak działał niskiej rozdzielczości sygnał, różnice w kolorze dostrzec było nawet można między krawędziami a środkiem ekranu. Dlatego dla każdego kwestia koloru Mario będzie bardzo indywidualna i wygląda na to, że nawet Nintendo nie jest do końca pewne, jak powinna wyglądać oficjalna paleta kolorów NES-a. Różne wydania tych samych starych gier firmy w nowych cyfrowych formatach charakteryzują się niejednolitymi barwami. Jednym z niewielu śladów czegoś, co można uważać za oficjalną paletę barw NES-a, jest automat PlayChoice 10, specjalna maszyna do gier, która pozwalała za monety zagrać w jeden z 10 klasycznych NES-owych tytułów Nintendo. Wewnątrz urządzenia siedziała specjalna, mocno zmodyfikowana wersja konsoli z dość znaczącą różnicą. Alternatywną wersją modułu graficznego zdolnego do generowania obrazów w formacie RGB. Chip graficzny był tak podobny do tego z NES-a, że przez pewien czas popularnym było odlutowywanie modułu z automatu i zastępowanie nim tego w konsolce, by dodać jej możliwość wyświetlania wysokiej jakości obrazu po złączach RGB. Predefiniowane surowe wartości sygnału wideo zastąpiono predefiniowanymi informacjami o kolorze. Niestety w przypadku PlayChoice 10 generowane kolory były tak dalekie od tego, do czego przyzwyczajeni byli gracze, że bardzo wątpliwym jest, żeby wartości oferowane przez moduł traktowane mogły być jako oficjalne.
Z podobnym problemem borykają się też twórcy emulatorów. Każdy wiodący program zawiera swoją własną, często różniącą się od pozostałych paletę barw, ale również możliwość jej zmodyfikowania, jeśli uważamy, że wybrane kolory nie są odwzorowane w sposób prawidłowy. Te najbardziej ambitne próbują nawet symulować zniekształcenia analogowego sygnału wideo, by ostateczny wynik był mniej sterylny i bliższy ekranom telewizorów. I tak samo jest w przypadku współczesnych modów dodających opcję wyświetlania wysokiej jakości obrazu RGB na NES-ie. Te tańsze zawierają jedną ze standardowych, ogólnie przyjętych, predefiniowanych palet. Te droższe mają pstryczek pozwalający na zmianę barw. Oficjalny kolor kubraczka Mario dołączyć musi więc do Wielkiej Księgi Tajemnic, które prawdopodobnie już nigdy nie zostaną rozwiązane.